Myślę, że jak pierwsze dwa mecze pójdą dobrze, to już potem nikt jej nie zatrzyma.
Jest z nami Lech Sidor, były tenisista, znany ekspert tenisowy, który będzie komentował igrzyska w Paryżu. Będzie w końcu ta strefa medalowa, bo dużo się mówi o klątwie chorążego, a jest też taka klątwa tenisowa, która prześladuje naszych wspaniałych tenisistów.
No tak, pamiętamy to, co się działo w Tokio. Wtedy Iga nie była tą Igą, z którą mamy do czynienia dzisiaj.
No, w Tokio, ale też w Rio, w Londynie.
No tak. Ja mówię w kontekście samej Igi, bo wiadomo, że polski tenisowy świat żyje tym, co przed nami w kontekście przede wszystkim Igi. Przy Hurkaczu duży znak zapytania, bo rozmawiamy dzisiaj, jest 9 dni do igrzysk i szczerze powiedziawszy, ja jestem człowiekiem, który ma duże znajomości i kontakty w świecie tenisowym. Nie uzyskałem stanowczej odpowiedzi, czy on będzie grał, czy nie będzie grał, czy miał operację, czy nie miał. Trzymane jest to w jakiejś takiej trochę dziwnej tajemnicy. No, miejmy nadzieję i trzymamy kciuki, że to się uda. Natomiast wracając do Igi, to chyba te wydarzenia z ostatnich tygodni, myśmy rozmawiali, pisaliśmy wspólnie artykuł i chyba to wszystko, o czym mówiliśmy, jednak ma miejsce, bo priorytetem są igrzyska. I to widać i słychać. I po tym, jak ona grała też nie było widać takiej zaciętości w tym Wimbledonie, no to po prostu ten Wimbledon był potraktowany tak żeby go odegrać i zapomnieć. I teraz cała koncentracja Igi na Paryż, na te jej ulubione korty. 3 tytuły tam wywalczyła wielkoszlemowe, więc nie ma jakby technicznie przeszkód, żeby powtórzyła ten sam wyczyn, bo tak, przede wszystkim drabinka jest mniejsza, nie 128, a 64. Konkurencja jest znana, nie doszły żadne ekstra zawodniczki, bo czasami w różnych innych dyscyplinach jest tak, że nie widzimy zawodnika 2 lata i nagle się pojawia i nie wiadomo skąd. Tu nie, tu jest wszystko jasne i przejrzyste, warunki są te same. Mieszka poza wioską, co też jest ewenementem.
No właśnie, to jest chyba dobry pomysł, prawda, żeby nie zrezygnować z tej wioski olimpijskiej i postawić na to, co jest znane, trzymać się swoich rutyn.
Znaczy, to jest chyba najlepszy pomysł z możliwych. Oczywiście Tomasz Majewski, który jest szefem całej delegacji, no musiał na to wyrazić zgodę, ale cel uświęca środki, tak to nazwijmy. Jeżeli to ma wszystko grać na 100% i to ma dać złoty medal, to dla mnie nawet ona może mieszkać w Raszynie i dolatywać samolotem codziennie, więc gdyby taką miała ochotę i tak się czuła najlepiej, więc to akurat mnie nie dziwi, bo to jest dziewczyna, która lubi się wyciszyć, ona nie lubi tłumu. Może to, że właśnie w Tokio była w tym centrum zainteresowania kilka tysięcy sportowców w tej wiosce, być może to też między innymi jedna z przyczyn, dlaczego tak poszło słabo. A natomiast tutaj warunki wręcz sterylne, wręcz wymarzone do tego, żeby zdobyć złoty medal, bo ja nie ukrywam, że Iga jest kandydatką numer 1 do medalu złotego. Ciężko mi jest uwierzyć, jeżeli nie zgubi formy z Paryża, z Roland Garros, no to tak naprawdę nie ma, bądźmy szczerzy, nie ma takich kandydatek, które mogłyby jej zagrozić, ale Tu możemy...
Ale jest presja, bo wszyscy już jej wieszają ten złoty medal na szyi.
Ale no właśnie, to jest ta presja i to jest między innymi to, dlaczego poległa w Tokio z Paulą Badosą w taki, a nie inny sposób. I dlaczego później po meczu widzieliśmy takie, a nie inne sceny, gdzie ona siedziała godzinę gdzieś tam w cieniu, płakała, bo jej tak bardzo zależało. Właśnie, żeby wszyscy to dobrze zrozumieli, mając kilka tytułów wielkoszlemowych, grając kolejny turniej wielkoszlemowy, tu nie ma żadnej presji już w tej chwili. Ona dla niej wydarzeniem ważnym życiowym, jak nie najważniejszym, było wejście do pierwszego finału i wygranie Wielkiego Szlema. Ale teraz, kiedy dla niej jest to już rutyna, no bo możemy mówić o rutynie, to tu żadnej presji nie ma. A igrzyska są cały czas w sferze tej takiej właśnie, to co powiedziałeś, presja, całe społeczeństwo, <laughs> cały naród czeka i teraz jak ta dziewczyna to udźwignie na swoich no, silnych bądź co bądź barkach, więc wydaje mi się, że początek, jak otworzy dobrze turniej, pierwsze dwie rundy zagra po swojemu, to już potem poleci.
Tylko że ona też tą presję sama na siebie nakłada. Ona bardzo dużo mówi, że ta tradycje rodzinne, że to dla niej to jest tak naprawdę nawet impreza, którą stawia wyżej niż szlemy. Czy nie jest takie właśnie ryzyko lekkiego przemotywowania?
No 4 lata temu było, a teraz bogatsze o doświadczenia tych kilku sezonów, tych kilkuset spotkań, które rozegrała, wychodzenia z super trudnych sytuacji, obrony piłek meczowych, no ostatni Roland Garros chociażby mecz z Osaką. Takie rzeczy na poziomie czołówki światowej, one tak wzmacniają zawodniczkę, że, a poza tym ma dobry zespół, wie jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami, wie jak stosować różnego rodzaju w cudzysłowie triki, żeby sobie z takimi sprawami jak presja, jak niespodziewane, nieoczekiwane wręcz zwroty akcji na korcie radzić, to ona sobie z tym bardzo dobrze radzi. W poprzednich igrzyskach w Tokio tego nie miała. Nie była aż, dzisiaj można powiedzieć, patrząc i na wiek, i na jej licznik, który bije cały czas, fotel liderki, liczba wygrywanych meczów, turniejów, to wszystko razem wzięte, to wszystko powoduje, że to już nie jest ta sama Iga Świątek. Tutaj już jest więcej chłodnej głowy, kalkulacji i też widać to po stronie rozgrywanych spotkań taktycznie. No to są ważne, ważne rzeczy. Tu już nie ma takiego pójścia na raz, pełnym ogniem, a dzisiaj ona otwartych drzwi nie wyważa. Dzisiaj jest bardziej doświadczona, bardziej skalkulowane jest to wszystko i myślę, że ta pierwsza właśnie presja, ta taka presja, która jednych deprymuje, a drugim dodaje skrzydeł, myślę, że w tym W tych igrzyskach to powinniśmy zobaczyć. No, mogę się mylić oczywiście, bo to jest tylko sport, są różne rzeczy nieprzewidywalne, ale patrząc na te przygotowania, jak to wszystko wygląda, to myślę, że tam nic nie jest pozostawione przypadkowi, że to wszystko jest właśnie skalkulowane idealnie pod ten najlepszy wynik i tego się będę trzymał. Myślę, że jak pierwsze dwa mecze pójdą dobrze, to już potem nikt jej nie zatrzyma.
Pamiętamy, co Iga wyprawiała na mączce w tym sezonie, 19 meczów z rzędu wygranych. Natomiast czy ta taka porażka na Wimbledonie, no nie ma co ukrywać, bardzo słabym, takim zadziwiająco słabym stylu, może trochę zachwiać pewność siebie, czy to jest zupełnie takie inne, incydentalne wydarzenie, jakby, które można tak odgrodzić od tego, co było i co będzie?
Nie, ja bym to odgrodził absolutnie i zupełnie to, cytując klasyka, zamiótł na inną kubkę i w ogóle się tym nie przejmował. Zresztą ja sam mówiłem w wielu wywiadach, w wielu programach, że igrzyska dla Igi, one nie będą priorytetem i że to jest... To ciężko się komentuje takie właśnie takie występy w Wimbledonie, jeżeli się wie i się czuje w pewnym sensie to, co może się wydarzyć za kilka następnych tygodni. Znamy Igę doskonale i no, śmiem twierdzić, że gdyby nie było tych igrzysk, to w życiu by nie przegrała, a już na pewno nie w takim stylu, kiedy właściwie no, to nie było walki, było widać, że ona myślami jest gdzie indziej i z całym szacunkiem dla niej tutaj ja akurat nie mam żadnych pretensji i w ogóle żeśmy tego nie komentowali w żaden taki negatywny sposób, bo wiemy, co się wydarzy za tych kilka dni. I ona sama, myślę, też podchodziła właśnie bardzo luźno i swobodnie, bez absolutnie żadnej presji. Ja cały czas twierdzę, że te igrzyska raz na 4 lata, ona też sobie zdaje sprawę, że ten okres czteroletni między imprezami, tu się nigdy nie wiadomo, co się stanie. Tutaj się może wydarzyć, no, odpukać nieheblowane drewno, cokolwiek, jakiś wypadek, jakiś przypadek, no, jakaś kontuzja, no bo to jest sport zawodowy, prawda? Więc akurat teraz trzeba dmuchać na zimne, bo być może takiej formy psychofizycznej, jakiej miała Iga w Paryżu, mam nadzieję, że jej nie zgubiła, że to jest pielęgnowane wszystko, to ona już może po prostu nie mieć. To nie jest tak, że grając trochę słabiej niż w Paryżu nie będzie wielkich szlemów wygrywać. Będzie wygrywała tak czy tak, ale w takiej dyspozycji fizycznej, jakiej była, gdyby igrzyska były 2 tygodnie po Paryżu i to byłby tylko czas na regenerację i bez tego Wimbledonu, bez tego przecinka trawiastego, to myślę, że w ogóle byśmy nie mieli o czym rozmawiać, tylko moglibyśmy się umówić na wywiad po finale. A takie jest troszkę znaków zapytania, ale to nie są takie znaki zapytania, nad którymi jakoś trzeba się pochylić głęboko.